Brr, burza, grom.
Grom burza. Wiem, wiem, Jeżu Puchaty. Nie przejmuj się. Zaraz przestanie. Siedź cicho. Przepraszam.
Dzieci śpią.
Tak.
A ty ten... Wow.
Coś tam mamrocze. Siedzi bezpiecznie w pudle.
Słuchaj, może by on coś zrobił z tymi piorunami?
Ależ zostawcie go w spokoju, on nam nie może pomóc. Idź już spać. Tak się boisz.
Zawsze bałam się burzy.
Jesteśmy bezpieczni. Na dachu mamy odgromnik.
Gdzie? Nie widziałam.
Rzeczywiście jest prawie niewidoczny. Wmontowany jest w antenę.
A właśnie, właśnie.
Więc o co chodzi?
O to, że chciałabym mieć taki drugi piorunochron, normalny, widoczny. Taki widoczny dla pioruna.
Ale po co nam dwa?
Ale jednak chciałabym mieć taki jeden dla siebie, normalny. Ile to może kosztować?
Nie wiem, za darmo nie montują. Dobranoc.
A może by ten wow...
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór, witam Was Zangwill, czyli ja, Salomon Zangwill. Ale ja nie jestem tu najważniejszy, najważniejszy jest Super Jack, który też Państwa wita. Super Jack wita Państwa. Rozpoczynamy nasz program, oczywiście wszyscy wiemy, o co chodzi i na czym polegają zasady, ale przypomnę, oglądamy wszyscy w naszym programie klipy muzyczne i za chwileczkę pokażemy tutaj Państwu dla Was króciutkie półsekundowe fragmenty 10 takich klipów. Waszym zadaniem będzie rozpoznanie, przypomnienie sobie albo sprawdzenie numeru tego klipu i przekazanie go do nas, bo to zadecyduje o waszym szczęściu, o wygranej, o wielkiej nagrodzie. Super Jack, mający w pamięci wszystkie wiadomości na ten temat, połączy je z waszymi numerami i wskaże zwycięzcę. Na tym to wszystko polega. Sprawa jest szalenie prosta. Jeszcze tylko przypomnę nasz numer telefonu. 3993, bardzo łatwy i prosty do wybrania na waszych aparatach. A więc uwaga, za chwileczkę zaczynamy. Raz, dwa, trzy, start!
Dotykam cię. Dziwny, dziwny. Minutkę. Już późno. Nie kupiłem jeszcze cegieł. Ty i ja.
No nie, to kretyństwo mógł myśleć tylko komputer. Komputer? Wow!
先生们还来点什么？
Ale siesie.
好嘞，谢谢。好，请吃好。
Max, jak podoba ci się historia tego baga? Przestań mamlać tym jęzorem. Max, zaprosiłem cię do knajpy, postawiłem ci obiad, a ty dłubiesz sobie w zębach? Trąbisz i za chwilę jeszcze pewnie zaczniesz się drapać.
Posłuchaj, Angus.
Dzięki, przemówił wreszcie.
Nie przerywaj mi. Pracuję w Komputroniksie od dawna. Nazywam się Max Usher. Jestem najlepszym specjalistą od wirusów komputerowych. Ale po tym, co mi powiedziałeś, myślę, że ten swój stopień naukowy to wziąłeś.
No, z czego?
Z termometru.
Max!
Nie denerwuj się. Gdyby nie Morgan, w ogóle bym tu nie przyszedł.
No to jeżeli Morgan ci kazał, to pracuj.
Angus, ja znam prawie wszystkie wirusy komputerowe na świecie. Sunday, Yankee Doodle, Benzuk, Ping Pong, Śmał, a nie wow.
Sunday, Yankee Doodle, Benzuk, Ping Pong i wow!
Nic takiego nie istnieje, to nie jest żaden wirus.
Max, Morgan przydzielił mi ciebie do pracy, więc słuchaj moich poleceń. Van z Komputroniksu, z małym laboratorium. Jedziemy i łapiemy go. Max, ja mam już plan.
No ciekawe, jak go złapiemy.
Ręcznie.
Ręcznie.
Ręcznie, znam adres. Jedziemy, łapiemy go i mamy. Proste?
Za proste.
Jak to?
A tak to. Ty jesteś już puknięty, Angus. Mamy ręcznie wykraść wirusa komputerowego, tak? Ty zwariowałeś, jak można wykraść coś, czego nie widać.
Max, ja nie zwariowałem. Ja tego wirusa komputerowego to jest coś, co miałem w tych dłoniach.
A po co?
No żeby go złapać.
A po co?
No żeby mieć korzyści.
Jakie?
Zagrać na wszystkich komputerach świata.
Bez hasła?
Bez.
A na komputerach bankowych też?
Nareszcie zrozumiałeś, Maksiu. Zwijamy się. Max, na co czekasz?
Dobra, dobra. Jak wygląda to coś, co mam ukraść, jeśli w ogóle wygląda?
Zobaczysz. O. Paskudna burza.
Ha, piękna pogoda, Hardok!
Dla kogo?
Dla złodziei wirusów komputerowych.
Nie jestem pewien.
Od teraz mów mi Dark Avenger.
Skąd to wziąłeś?
Mroczny Mściciel to najgroźniejszy z wirusów. I od teraz ja nim jestem. Uuu, ho, ha. Niezłe cacko Komputronics na kółkach.
Największe nasycenie komputerów na centymetr kwadratowy w Laurentine.
<laughs> Co to jest?
Autorouter, tu zaprogramujemy naszą trasę.
A to co?
To jest nasz cel, ulica Main 20, dom Batesów. Tam jest ukryty wow.
Jasna!
<laughs> Wow, będzie nasz.
Wow, musisz rozwiązać ten quiz.
Babciu! Zabrałaś wow?
Cicho, dlaczego ty nie śpisz?
Tata nie pozwolił go ruszać.
Ale proszę cię, bądź cicho.
Co mu robisz?
Ale uspokój się, zaraz wróci do pudła. Musi tylko wygrać quiz.
A po co?
Muszę wygrać ten quiz, żeby kupić sobie piorunochron. Wiesz, jak bardzo boję się burzy.
Wiem. A na czym polega ten quiz?
Musimy podać numery wideoklipów, które zna ten komputer w studio, Superjack.
To ciągle my, bo trwa nasz specjalny super quiz. Super Jack i ja proponuję Państwu dalszy ciąg tej zabawy. Przypomnę może zasady, chociaż wszyscy zapewne je znają, oglądacie nas.
Ja się na tym nie znam, więc pomyślałam sobie, że może wow to rozwiąże.
No a jak?
Powiedzieli, że jakieś modemy przekażą informacje do tego komputera.
Modemy?
Aha.
Wiesz, babciu, że to ciekawe, tylko trzeba do tego podejść naukowo.
Problemy. Oczywiście niezmierzona pamięć Super Jacka przeanalizuje i natychmiast przekaże nam informację o zwycięzcy.
Wow?
Mam nadzieję, że za chwilę dowiemy się, kto naszą super nagrodę
Co ty wyrabiasz?
Jeżeli wow ma nam pomóc, musi dostać więcej energii.
naprawdę otrzyma.
Aha.
O, z tej lampy. Wtedy jest bardziej aktywny.
Tylko uważaj, żeby mu to nie zaszkodziło.
Poproszę słuchawkę.
Main numer 20, dom Batesów, to tu.
Jesteś tego pewien?
Nie mam żadnych wątpliwości. E?
No ale przygotujmy się, czy Super Jack gotów? No jakże mogło być inaczej? Naturalnie.
Zaczyna się.
O proszę.
Wow, znajdź szybko rozwiązanie i pomóż wygrać babci.
Skończ z tą babcią, niech wow obserwuje ekran.
Wow.
Tak samo jak i wy.
Super Jack. Znaleźć rozwiązanie. Gotów? Run.
Super Jack, rozwiązanie natychmiast!
Oczywiście jakaś tylko chwilowa na pewno awaria, za chwileczkę będziemy kontynuować. Brenda, proszę wyłączyć Jacka. Malcolm, zrób coś z tym, że widzisz, co się dzieje. Proszę Państwa, to jest drobiazg, za
Co się tam dzieje?
Wow się pospieszył i zaczął rozwiązywać quiz.
chwileczkę dam
To wstrzymaj go!
Wow, stój!
burza minimalne zakłócenia w działaniu.
Super Jack, stop!
Nic z tego nie rozumiem. Jak on mógł rozwiązywać quiz, skoro go nie widział?
Wow wybiera informacje z systemu kodowania Jacka. Jest podłączony indukcyjnie.
Indukcyjnie.
Tak, przez telefon.
Aha.
Nie będziemy tu robił żadnej wojny światów. Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, wszystko jest w porządku, tak jak przewidywaliśmy. Oczywiście możemy przystąpić do kolejnej fazy naszego quizu i rozpoczynamy prezentację klipów. Uwaga, zaraz ready, dobrze, start.
Co ten szczeniak trzyma na dłoni?
Patrz uważnie, Maksiu, to jest ten...
Wow!
Wow! Teraz! Run!
3, 11, 19, 8, 6, 5, 2, 13, 7, 17.
Proszę Państwa, znamy już wyniki naszego konkursu. Zwycięzcami są widzowie, którzy zadzwonili do nas z Laurentine z ulicy Main 20. Serdecznie gratulujemy. Duże brawa.
Hurra! Hurra, wygraliśmy! Wow, pokonał Super Jacka, hurra!
Wow! Super wow!
Hardok, ten wow jest genialny.
Dzięki niemu wygrali konkurs i będą bogaci.
A my?
Maksiu, trochę cierpliwości, wow będzie nasz i też będziemy bogaci.
I przypominam, że nagrodą w naszym super konkursie jest super jackowa karta kredytowa, którą
Adam, wygrałam quiz! Kupię sobie piorunochron.
Mamo, czy ty wiesz, która jest godzina? A ty co tu robisz?
Pomagam babci rozwiązać quiz.
Tak.
Super quiz!
To wow jest z wami?
Tak.
Niedobrze, niedobrze.
Chyba nas nie widział.
Nie jestem taki pewien, zwijamy się.
Zdobędziemy wow.
Mamo, błagam cię, zrozum. Matt prosił, żeby nie ruszać wow. Nie znamy go dobrze. Może jest niebezpieczny?
Niebezpieczny, bardzo grzecznie rozwiązał quiz.
A doktor? Pomyślcie o doktorze. Teraz, kiedy wow jest aktywny, można go bardzo łatwo namierzyć i wykraść. A ja już go tak ukryję, żeby nikogo nie kusił.
Nie martw się, babciu. Znajdziemy wow. Znam tu każdy kąt.
Nic nie widzę.
Chyba wlazł do piwnicy.
Co robimy?
Mam pomysł.
Dobry?
Nawet bardzo dobry.
Czekaj, gdzie ty leżysz, Max? To jest wejście awaryjne, chodźmy stąd.
Siedź cicho. Jest. Trzymaj. Mamy wow.
Skąd wiedziałeś, jak tu wejść?
Nie doceniasz mnie, Hardok. <laughs> Nie mogę się doczekać, kiedy dobierzemy się do tego wow.
Ja też.
No to zatrzymaj się wreszcie.
Dobra. Sprawdzę tylko, czy to miejsce jest bezpieczne. Magazyn ogni sztucznych.
Pewnie, że bezpieczne, przecież to magazyn ogni sztucznych. Nikt tu nie chodzi, bo strach.
<laughs> Max, dawaj wow. Tylko ostrożnie, ostrożnie z nim.
Wiem, że ostrożnie. Spokojnie.
Ostrożnie.
Coś taki nerwowy, już teraz nikt. Nikt go nam nie zabierze.
Nigdy nic nie wiadomo. Ładuj go pod kombajner.
Tak?
Sprawdzimy jego częstotliwość.
Tak.
Jest sygnał!
A masz!
Ja uparzył mnie!
Mówiłem ci ostrożnie z nim!
Drań! Drań!
Drań, zbój, super świr!
Super świr. Co?
Mówiłeś coś?
Co? Nie, to on gada. On gada, mówię ci on.
Wow, mówi!
Mówi, wow, mówi!
Max!
Co?
Będziemy go programować za pomocą głosu.
Tak? Ale jak to?
Wow odbiera sygnały głosowe.
Tak.
Patrz, co robię. Wow. Justin Morgan, Astor Bank, Laurentine, $1 000 000, run.
1004008.
Słyszałeś? Słyszałeś? On zna Enterkod Morgana. Skąd?
Mówię ci, wchodzi na wszystkie komputery bez hasła.
Tak to. Wszystkie hasła łamie, moje też? Słuchaj, jak to sprawdzić?
Sprawdzimy to jutro u Morgana.
Nie, nie teraz, ja chcę teraz być bogaty. Słuchaj, wow, wpisz na moje konto też milion.
Max!
Albo nie, wiesz co? Wpisz bilion.
Max!
Milion, bilion!
Bilion?
Max, opanuj się!
Słuchaj, nie, wpisz trylion, dobra?
Max, nie bądź taki pazerny!
Angus, trzeba dać mu więcej mocy.
Max, zdążymy być jeszcze bogaci!
Cicho!
Astor Bank Max Usher.
Astor Bank? Max Usher. Wpłacić? Wow! Stój! Zatrzymaj akcję!
Coś ty narobił, Usher.
Chyba przywaliłem mu za dużo mocy.
Wow się zdenerwował.
Zatrzymaj akcję.
Słyszałeś, czyj to głos?
Nie wiem, ktoś podłączył się teletransmisyjnie do wow i wydaje mu polecenia.
Ale kto?
O rety, Jim! Przysięgam, że go tu schowałem, w tym miejscu.
Tato, ale go nie ma! Coś się musiało stać. Ukradli go.
Ukradli. Wow. Ale narozrabiałem, co robimy?
Tato? Wiem. Chodź.
Co się stało?
Ukradli wow. Matt, ratuj!
Ukradli wow?
Matt, pomóż!
Jim, nie martw się, znajdziemy złodziei. Mam pomysł, jak odzyskać wow. Wykorzystamy jego właściwości teletransmisyjne. Najpierw niech wow określi swoje miejsce, a ja wsiadam do samochodu i na pewno odnajdę go. Trzymaj się. Będziemy w kontakcie. Cześć. Ojej.
To straszne, jak mogli go ukraść? Mój kochany wow.
Jim? Co mówisz?
Matt, słuchaj, dzięki jego właściwościom teletransmisyjnym udało mi się go zlokalizować. Wiem, że jest w kwadracie 4A.
Wow jest w kwadracie 4A? To jest gdzieś koło parku centralnego. Jadę tam.
Kwadrat 4A, 4A.
Ten łajdak wow wykiwał nas. Ktoś nas namierzył.
Ale kto?
Nie wiem. Łap go do pudła.
Dobra.
Przerwiemy mu teletransmisję.
A nie, nie, ty go łap, ty go łap, ja nie chcę. Co się stało?
Nie wiem. Łap tego jeża.
Ale jak?
Wow powiedział, że jest w jakimś samochodzie.
W samochodzie? No jeżeli ukradł go doktor, to musi być w samochodzie Komputroniksu.
Tak myślisz?
Nie może być inaczej. Jim, mam pomysł. Nadaj wow, żeby zablokował drzwi i uruchomił silnik.
Wow, samochód, instalacja elektryczna, blokuj drzwi, zapal silnik.
Zapalić silnik.
Max, co to?
Nie wiem.
O. O.
Jim, mam ich! <laughs> To jednak van Komputroniksu. Jim, wow musi mi teraz pomóc. Trzeba zmylić złodziei. Zafundujemy im beczkę śmiechu. Jim, nadaj teraz wow, żeby ruszyli do przodu.
Naprzód jazda.
<laughs> Brawo!
Do tyłu!
Do tyłu!
Max, ty zapalałeś silnik?
Nie!
Ja też nie.
No to kto to zrobił?
Nie wiem, coś nie w porządku z naszym autorouterem.
Masz rację!
Max, wycofujemy się.
Szybko do szoferki!
Beczka śmiechu! Beczka śmiechu! Beczka śmiechu!
Max, co się dzieje?
Nic nie widzę!
Co się dzieje?
Nic nie widzę!
Max, kierownicę zablokowano! Wszystkie pedały zablokowano!
Hardok! Wow! Nadgwiazda! Autorouter wykonuje jego rozkazy!
A, to koniec! Max Explosive! Zaraz będzie wielkie boom!
Uciekajmy, Hardok, uciekajmy!
Max, w nogi! Max, udusimy się!
Odblokowałem drzwi!
Spadamy, Max!
Wow!
Van rozwalony, nie mamy wow! Wszystko, wszystko przez twoją pazerność!
Jim na nas czekał. Wow! Właź!
Żegnaj! Komputroniksie, żegnaj, wielka forso, żegnaj.
Maksiu, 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 jeżeli to prawda, że wow wchodzi na wszystkie komputery bez hasła, to jeszcze nie z nami tak źle.
O czym ty mówisz? Hardok!
A zobaczysz jutro.
Wow!
Kochane buziaki!
Matt, byłeś wspaniały, a ty miałeś głupi pomysł z tym schowaniem wow.
Nie, nie, nie ma o czym mówić. Wezmę wow i schowam go jednak u siebie.
Nie, Matt, zostaw go nam. Doktor nie da ci spokoju.
Tak, zostaw go u nas, proszę.
Ale on u was też nie jest bezpieczny.
Damy sobie jakoś radę.
Nie, nie.
Siadaj. Teraz ja się nim zajmę. Przecież jestem ci coś winna. Hmm?
Daję wam do dyspozycji najnowszy super sprzęt, a wy się nim rozbijacie po jakichś wertepach.
Panie prezydencie!
Panie prezydencie!
Milczeć! Wiecie, ile kosztował ten van? Milion, okrągły milion, rozumiesz? Kto mi to zwróci?
Ten bak!
Kto?
Wow! Panie prezydencie, ośmielam się poinformować, że ten wow, na którego tropie jesteśmy od pewnego czasu, przekazał na pańskie konto bankowe okrągłą sumę 1 miliona...
Cały milion.
Dolarów. Niech pan sprawdzi.
Niesłychane.
Mówiłem panu, że wow to cudotwórca.
Panowie, doktorze Hardock, brawo!
To oczywiście jeszcze nie koniec możliwości tego baga.
Nie.
Panowie, w porządku. Straty wyrównane, ale wow musi się znaleźć na tym biurku.
Na tym biurku.
Na tym biureczku.
Tak jest, na biurku Justina P. Morgana, prezydenta Komputroniksu.
Tak jest.
Tak jest.
A, popatrz na dach. O!
No i co, Eddie, skończone?
Skończone! Dobrze państwo zrobili, decydując się na ten stary odgromnik. Bo te nowe są do niczego. Ja im nie wierzę.
Widzisz, miałam rację.
Ciekawa jestem, kto za to zapłaci.
Mamo, wow już o tym pomyślał.
Przepraszam, a co wow ma z tym wspólnego?
A, zapraszam na obiad i tam opowiem wam tę wspaniałą historię. <laughs>